Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Takie spotkanie, które myślę, że na koniec w tym końcowym rozrachunku gdzieś można mówić o jakimś sprawiedliwym wyniku. Niemniej na pewno chcieliśmy i graliśmy od początku o to zwycięstwo. No niestety gospodarze mieli Krykuna, który dzisiaj narobił nam sporo problemów i myślę, że tu z jego strony groziło nam takie naprawdę największe niebezpieczeństwo. Chwała dla chłopaków, że w tej drugiej połowie podnieśliśmy się, musieliśmy zagrać troszeczkę bardziej bezpośrednio. Myślę, że ta pierwsza połowa chcieliśmy się utrzymywać przy piłce, chcieliśmy dłużej pograć, a tak nie do końca się dało. Ta nawierzchnia, wiadomo jaka jest pora roku i tutaj trudno o te jakieś perfekcyjne warunki, na pewno to nie pomagało, troszeczkę ta piłka skakała, trudno było ją opanować momentami. Także mówię, szanujemy punkt, bo w końcowym rozrachunku każdy może być ważny i gramy dalej.
No takie mieszane mocno uczucia, bo uważam, że do 60. minuty naprawdę graliśmy tutaj bardzo dobry mecz, zwłaszcza jeśli chodzi o założenia taktyczne, realizację i tak naprawdę do tego momentu Ruch nie miał sytuacji takich czystych. Myślę, że obowiązkowo trzeba strzelić w takim meczu bramkę na 2-0, bo były takie okazje, że nie było ich nie wiadomo ile, ale gdzieś tam przy lepszym dograniu zwłaszcza, bo tych akcji oskrzydlających mieliśmy dużo i takiego dokładnego podania zabrakło, ale była też sytuacja w pierwszej połowie Damiana Zbozienia. Nie wiem, czy był faulowany, czy nie, bo to widziałem tylko jakby raz, nie chcę się już tam do tej sytuacji odnosić, skoro sędziowie uznali, że nie, no to widocznie nie, chociaż obejrzę tę sytuację dokładnie sobie, chociaż nic to już nie zmieni tak naprawdę. I później od 60. minuty, kiedy straciliśmy bramkę, na pewno gdzieś tutaj na to trzeba zwrócić uwagę, już z chłopakami rozmawiałem, ten mental musi być trochę inny, trzeba wierzyć w siebie. W piłce bardzo rzadko się zdarza, żeby 90 minut dyktować warunki gry, zawsze są różne fazy meczu i po tym momencie Ruch sobie wypracował jakby dwie, trzy bardzo dobre sytuacje i dobrze ich nie wykorzystał dla nas, bo nie zasłużyliśmy to na pewno na to, żeby zostać bez punktów w tym meczu. A mówię, piłka ma to do siebie, że jak gdzieś tam nie strzelisz, później lepszy okres ruchu i mogło się to różnie skończyć. W końcówce jeszcze gdzieś tam 2-3 razy zerwaliśmy się. Szanujemy ten punkt, wiadomo, że chcieliśmy grać o 3 punkty, to było widać i mamy teraz następne spotkanie. Jedziemy do następnej drużyny, która gra gdzieś tam bezpośrednio awans, czyli Arki Gdynia. No i zrobimy wszystko, żeby również stamtąd przywieźć punkty. Na pewno Fajna atmosfera na meczu, bo widać, że jest zaangażowanie gdzieś tam kibiców z jednej i drugiej strony. Tego mówię, zaangażowanie piłkarzy, więc nie myślę, że to na pierwszoligowe tutaj realia niezłe widowisko to było. Dziękuję.